Siemanko kochani, z tej strony Patrycja. <laughs> Uluru ma załamkę, super. Ja maluję Pet Shopa, ponieważ nie mam co robić. A ona, nie wiem, ona maluje swojego Pet Shopa, a ja postanowiłam pomalować swojego.
Po prostu ten kleszcz przylazł do mnie i powiedział, a se pomaluję.
I zabrałam jej Pet Shopa.
W ogóle to dobrze widać?
Nie wiem. Zabrałam jej Pet Shopa i będę malować. To będzie grzybkowy, nie pamiętam jak się nazywał, chihuahua. <laughs> To będzie grzybkowa chihuahua. Na razie jest ona zielona, będzie miała dodatki muchomorkowe. Mam nadzieję, że mi się uda i będzie tak, jakbym chciała, żeby wyglądało. Na razie to tyle z update'u. Pa, pa! Witam. Zapomniałam robić update'ów, ale Kinga mi przypomniała. Zrobiłam łapki i ogonek. Będzie wow. Tu mam koncepcję oka zrobioną, jak mniej więcej będzie to wyglądać. Zaczęłam w międzyczasie żreć mandarynki. Została mi ostatnia. Trzeba będzie również zjeść, ale to kiedy indziej, w kolejnej przerwie. <laughs> Będą jeszcze uszka
Czerwone.
Czerwone. <laughs> Z białymi kropeczkami, ponieważ to będzie grzybek muchomorek. Przynajmniej tak sobie wymyśliłam, nie wiem, czy dojdzie plan do skutku, ale trzymajmy kciuki, że nie zmienię planu w połowie i nie będę tego robić od nowa. Łóżka zrobiłam. Jej. No więc witam. Namalowałam kropeczki na uszkach. Jak na razie jest w miarę ok. Tak to połączono kropeczka miała tak być, jakby ktoś pytał, ale nikt nie pytał. Okej. <laughs> Minęło już trochę dni, odkąd pomalowałam te uszka i teraz dopiero wzięłam się za te kropki. W międzyczasie zdążyłam nawet napisać kuratoryjne z biologii. A więc pierwsza część oczu już jest zrobiona. Myślałam, że będzie trudniej, szczerze mówiąc, ale poszło bardzo szybko i łatwo. Tutaj dookoła jest jeszcze niedokładnie, będę musiała zielonym trochę jeszcze domalować, ale to potem. Na razie skończę te oczy, bo boję się, że coś popsuję. A ładne są. Kurde, ładne są. No ładne są. Udało mi się. Cieszę się.
3, 2, 1, start.
Witam, więc już skończyłam swojego customa. Wygląda on tak o.
<laughs> Weź już nie smarkaj.
Ja jestem przeziębiona, ale moim zdaniem jest cute. Wyszedł bardzo słodko. Myślę, że pasowałyby mu albo jej okularki. Takie okrągłe na przykład. Jeśli ktoś się zainteresuje, to mogę sprzedać.
Jest do adopcji.
To jest do adopcji, tak. Ja włożyłam w niego swoje serduszko z malowania.
Tak, a jeszcze musisz się podpisać.
O, na dupce się podpiszę.
<laughs> Nie, nie.
<laughs> No, jeśli ktoś by był zainteresowany, to piszcie do Ulurkens, a to na tyle.
No tyle.
No, bajo.
Możecie dać znać, jak wam się podoba custom.
Właśnie.
Moja siostra dawno nie robiła customów.
Bardzo dawno. Z rok na pewno, ale nawet dwa.
No.
2 roki.
2 roki, tak jest.
Z 2 roki na pewno nie robiłam, więc myślę, że jak na taki pierwszy raz po tylu czasach, tyle, <laughs> po takim czasie,
To wyszło spoko.
myślę, że wyszło spoko. Na pewno jest to lepsze niż przeróbki z 2014, 2014, 15 i 16, o ile wtedy jeszcze coś robiłam, nie pamiętam.
2000.
Ale na pewno ta przeróbka jest o wiele lepsza od tamtych, więc cieszę się, że wyszła.
Dziękujemy wam bardzo za obejrzenie.
Tak, i życzymy miłego dzionka, jeżeli ktoś to ogląda w dzień, a jeżeli w nocy, to miłego wieczoru. I jeżeli ktoś ogląda to przed spaniem, to dobranoc.
No, tak jest.
Bajo.
Pa, pa.
Bajo.